Wiemy, jak dużą jakością dysponuje Pogoń. Wiedzieliśmy, że czeka nas piekielnie trudne spotkanie, tym bardziej tutaj w Szczecinie, ale też już na tych meczach z drużynami, które są topem naszej ligi, pokazywaliśmy, czy w Częstochowie, czy w Warszawie, że potrafimy się przeciwstawić. No i w tym roku, w tym półroczu i z Częstochowy, i z Warszawy, i ze Szczecina mamy punkt, więc jesteśmy z tego zadowoleni, choć oczywiście w dzisiejszym meczu ta końcówka też trochę szczęścia przez cały sezon nas to omijało. Traciliśmy bramki w końcówkach, dzisiaj w doliczonym czasie strzelamy gola, który daje nam punkt. No i oczywiście jesteśmy z tego, z tego zadowoleni. Jestem też zadowolony bardzo z tego, jak funkcjonowaliśmy w pierwszej połowie. Dużo dobrych rzeczy, zmieniliśmy trochę ustawienie, nie mieliśmy zbyt wiele czasu, zbyt wiele czasu, żeby to przetrenować, ale finalnie, bazując na takich głównych naszych zasadach związanych z grą w obronie i z przejściem do kontrataku, wyglądało to całkiem dobrze. No i taka rzecz chyba warta podkreślenia, bo mm, przez ten sezon mieliśmy trochę problemów z kontuzjami i trochę późno kontraktowaliśmy zawodników, przez co często mieliśmy problem, jeśli chodzi o utrzymywanie tych zawodników w takim rytmie, jakbyśmy chcieli w trakcie meczu, szczególnie w drugich połowach robiliśmy dużo zmian. Mamy chyba tego, tych zmian najwięcej w lidze, ale w końcu doszliśmy do takiego momentu, że robiąc te zmiany mamy pięciu zawodników, którzy są przygotowani do roboty na ławce, jeszcze kolejnych dwóch, trzech, którzy nie dostają szansy. I na pewno to cieszy, że na te dwa ostatnie mecze z Pogonią i na następny mecz w Zabrzu jesteśmy, jesteśmy w stanie oprócz tych zawodników, którzy wybiegają na boisko, wprowadzić pięciu, którzy nam dają jakość tak jak dzisiaj, bo to ławka pociągnęła nas do, do zdobycia tych, tego punktu.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania do pana trenera? Daleko? Zapraszam.
Dobry wieczór, panie trenerze. Maciek Chuzik, Ligowiec kropka net. Ja gratuluję tego punktu, ale chciałem się zapytać, co pan sobie pomyślał w momencie, gdy Pogoń strzeliła na trzy jeden?
No dziękuję bardzo. Ta pierwsza bramka napędziła mocno Pogoń. Tak naprawdę po strzeleniu gola na jeden jeden, który był trochę przypadkowy, choć Pogoń wcześniej oczywiście miała sytuację, no to wyglądało to tak, jakbyśmy grali z Manchesterem City, a nie, nie z polską drużyną. Natomiast no przede wszystkim pomyślałem sobie, że to, co powiedziałem na konferencji przedmeczowej, że Pogoń ma takie momenty dekoncentracji, więc że jeszcze będzie szansa, że w końcówce jeszcze nigdy meczu nie przepchnęliśmy na naszą korzyść, to ja wierzyłem w to, że jesteśmy w stanie to zrobić. Zresztą Jeden z moich trenerów, Arek Szczerbowski, powiedział, że będzie trzy trzy, dawaj. I się sprawdziło.
Okej, to ja nawiążę jeszcze do tej przedmeczowej konferencji, bo tam na moje pytanie odpowiadał pan na mocne, słabe strony Pogoni i powiedział pan, że nie do końca chce jeszcze przed meczem zdradzać to wszystko, co wie o Pogoni. To teraz może pan powiedzieć, jakie są te największe słabe strony Pogoni Szczecin?
No my chcieliśmy wykorzystać to, że Pogoń ustawia dosyć wysoko linię obrony, a ci ofensywni zawodnicy nie naciskają aż tak bardzo stoperów. No i w momencie, kiedy wbiega się po przekątnej, tak pierwszą akcję w meczu też tak zrobiliśmy, za, za Koutrisa podaniem, no to, to pojawiają się problemy. No i po zbiórce drugiej obrońcy Pogoni nie zawsze dobrze potrafią przewidzieć, czy powinni robić krok do przodu, czy do tyłu i to trochę łamie linię, więc chcieliśmy się skupić na tym. Natomiast cała reszta w grze Pogoni jest świetna i najlepiej się Pogoń ogląda w momencie, kiedy mają piłkę przy nodze. I całościowo organizacja defensywna też jest dobra, jeśli chodzi o drużynę. No tylko są te momenty, może źle to nazwałem dekoncentracji, ale mm, takich zawahań i one mają wpływ później na te tracone bramki. Przynajmniej tak to wygląda z mojej perspektywy.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania?
Dobry wieczór, Jerzy Fałek, Super Express. Panie trenerze, czym mówił pan o zmianie ustawienia, konkretnie przed, w, ty, w tym meczu? Jakby pan mógł bliżej powiedzieć, na czym ona polegała i czym była spowodowana? To jest szukanie czegoś nowego, czy... czy...
No to pierwsza rzecz jest taka, że graliśmy sparring z Pogonią w lato i graliśmy naszym klasycznym ustawieniem i Pogoń bardzo dobrze potrafi wyciągać naszych obrońców i tworzyć przewagę, robi przeładowanie takie na stronie, schodzą tam środkowi pomocnicy, dobrze grają w ataku pozycyjnym, jest przewaga trzy na dwa, cztery na trzy, pięć na cztery. Pogoń z tego wjeżdża w pole karne. No więc stwierdziliśmy, że jeżeli nie będziemy grali w bloku trzyosobowym, tylko ustawimy taki blok cztery plus cztery, to, to trudniej jest zrobić tą przewagę. To była pierwsza rzecz, a druga rzecz była taka, że mm, no chcieliśmy Pogoń zaskoczyć.
Tą zmianą w tej jedenaście.
No tak, bo wiemy, że trener Gustafsson też przygotowuje rzeczy pod rywala. Już też od praktycznie pierwszego ataku pozycyjnego było widać, że wycią- chcieli wyciągnąć naszego skrajnego stopera i Gorgon miał wbiegać pod Koulourisa. Dzięki temu, że nie graliśmy trójką, tylko czwórką, to wpadł na naszego stopera.